Dlaczego tak trudno jest przebić tę magiczną barierę zarabiania piętnastu tysięcy miesięcznie z kursów online? Mam na myśli takie powtarzalne z miesiąca na miesiąc piętnaście tysięcy, które na spokojnie będzie pewne, częściowo automatyczne, częściowo nie, ale żeby było to piętnaście tysięcy. Znam masę twórców, którzy w ogóle nie zarabiają, ale to już swoją drogą, tak? Ale takich też, co mają ten kurs, mają nawet ze trzy kursy, ale za cholerę nie mogą przebić nawet tych dziesięciu tysięcy, żeby działo się to co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc. Dlaczego to jest takie trudne? Już Ci daję odpowiedź, bo widzisz, robienie cały czas tego samego niekoniecznie musi dawać zawsze te same efekty, bo my robimy to samo, ale jest masa różnych czynników zewnętrznych, które też na to wpływają. I nawet jeśli za pierwszym razem mamy dobry wynik, coś wyszło, to potem zrobienie tego samego niekoniecznie taki sam wynik musi nam przynieść. Nie zawsze tylko i wyłącznie zwiększenie skali, tak? Czyli więcej kasy na reklamę, więcej zapisów na webinar. Nie zawsze tutaj zwiększenie skali w ten sposób jest idealnym rozwiązaniem, bo to, że my sobie tutaj będziemy mieli więcej leadów, więcej kasy wydamy na reklamę, nie znaczy, że sprzedaż wzrośnie. Choć ostatnio miałem taki przypadek, gdzie, gdzie właśnie czegoś takiego było potrzeba i to było potrzebne, ale w wielu przypadkach to niekoniecznie musi zadziałać. Poza tym też zwiększanie budżetu w nieskończoność też w końcu wyczerpie tą pewną grupę docelową i też przestanie to działać. Dlatego jeśli chcesz zarabiać więcej niż te piętnaście tysięcy miesięcznie, to musisz coś zmienić. Pytanie co? Co zmienić? Przede wszystkim najpierw nie co zmienić, ale trzeba w ogóle się zastanowić nad tym wszystkim, co mamy, żeby nie robić tego na wariata, tylko w sposób bardziej przemyślany. I potem nam wyniknie co. Bo te wszystkie działania właśnie powinny wynikać z analizy, z audytu wcześniejszego, z połączenia kropek różnych. Aby to też było zgodne z Twoimi celami, wartościami i potem można zbudować taki harmonogram działań na cały rok. W tym harmonogramie trzeba osadzić główne kampanie sprzedażowe tego głównego produktu drogiego trzy, cztery, pięć razy w roku i już mamy fajną kanwę do zaplanowania. Potem pomiędzy te okienka duże możemy wstawić jakieś mniejsze produkty, produkty automatyczne, jakieś mini promocje na mailu, promocje na social media. No, w każdym bądź razie my tak robimy klientom i to się sprawdza. Ale jak zrobić taką analizę? W dużym skrócie, bo to nie jest odcinek o tym, jak zrobić taką analizę. Po pierwsze, wypisz sobie listę produktów, wszystkich, jakie w ogóle masz. Wypisz sobie przychody, jakie te produkty wygenerowały w ostatnich trzech, dwunastu miesiącach. Dalej przeanalizuj każdy z lejków sprzedażowych pod każdy z tych produktów. Chyba że jest tego tak dużo, to przeanalizuj chociaż te główne lejki dla tych największych, najbardziej dochodowych produktów. Poprzez analizowanie mam na myśli znalezienie wąskich gardeł, dziur, rzeczy do optymalizacji w każdym z tych lejków. Więc to możesz zrobić i potem na tej podstawie wyciągać wnioski, układać dalej plan, a ja Ci teraz powiem, co najczęściej sprawdza się, co najczęściej stosujemy właśnie w takich trudnych przypadkach, gdzie ciężko jest przebić tę magiczną barierę piętnastu tysięcy miesięcznie przychodów z kursów online. Więc po pierwsze, dodaj kolejny produkt do oferty, przemyślany produkt. Na jednym produkcie, który masz tylko i od czasu do czasu go sprzedajesz, gdzieś tam o nim wspomnisz, nie da się zarobić sensownych pieniędzy. Oczywiście, jeśli sprzedajesz go z doskoku raz na sześć miesięcy, to jeszcze jest pole do optymalizacji, żeby poukładać tutaj harmonogram sprzedaży i jeszcze da się wycisnąć z tego produktu. Ale jeśli w miarę regularnie go sprzedajesz, może to oznaczać, że po prostu ten produkt się już wyczerpał i trzeba dodać coś nowego, zbudować jakąś inną ścieżkę i drabinę wartości dla klienta i to wykorzystać w swoim marketingu. Może się okazać, że potrzebujesz całkiem nowego, takiego dużego produktu, który byłby kontynuacją do tego dużego produktu, który już masz, bo jeśli sprzedajesz tylko jeden duży produkt, sprzedajesz raz. A to nie o to chodzi właśnie, żeby sprzedawać raz. Po to mamy tych klientów na liście, po to oni są zadowoleni, po to o nich dbamy, żeby sprzedać im dwa, trzy, cztery, więcej, więcej, więcej. A może w wyniku analizy może się okazać, że po prostu potrzebujesz jakiegoś małego produktu, coś do upsella po zakupie czegoś tego większego, może potrzebujesz one-time offer po zapisie na webinar, lead magnet, może potrzebujesz po prostu zwykłego automatycznego lejka, gdzie będzie sprzedawał się produkt na mailu i, i wygeneruje ci, nie wiem, siedem tysięcy i masz już problem rozwiązany. Druga strategia, która pomoże ci przekroczyć tę barierę piętnastu tysięcy miesięcznie przychodów z kursów online, ta strategia rozwali ci głowę po prostu. Uwaga. Podnieś ceny. Podnieś ceny. Podnieś ceny. Taką radę również usłyszała moja klientka, którą dałem na, na indywidualnych konsultacjach, które prowadziliśmy. Podniosła te ceny, no chyba, chyba gdzieś tak jakieś sto procent i, i przy tej jej skali, które robiła gdzieś tam przez, przez te on, ostatni kwartał tamtego roku, przez jakieś trzy miesiące, tylko podniesienie tej ceny tego jednego małego, taniego produktu, bo to był produkt za jakieś sześćdziesiąt złotych, zarobiła dodatkowe kilkanaście, górne kilkanaście tysięcy złotych. Proste. Owszem, konwersja sprzedaży może spaść, chociaż to też zależy, gdzie ten produkt jest osadzony w lejku, ale Potencjalnie przychody mogą być wyższe, jeśli dobrze się tą cenę ogra, dobrze się to ustawi, też się nie przesadzi z jej wysokością. A przy dużych produktach możesz niekoniecznie zwiększać cenę, ale może pokombinować z pakietami, dodać jakiś pakiet obok, coś ująć, coś zmienić, tak to przedstawić, żeby ten pakiet, na którym Ci bardziej zależy, wyglądał na bardziej atrakcyjny i też generował Ci więcej kasy. No ale o strategiach cenowych też chyba gdzieś gadałem na którymś innym wideo, tam jest cały odcinek, więc zapraszam sobie do obejrzenia. Kolejna rzecz, która pomoże Ci przebić barierę piętnastu tysięcy złotych miesięcznie z kursów online, nie jest taka łatwa do wdrożenia. Otóż chodzi o produktową drabinę wartości dla klienta i przez tę drabinę będziemy tego klienta prowadzić. To już jest o wiele, o wiele bardziej trudne. Czasem jest tak, że aby klient kupił produkt X, ten duży docelowy, on najpierw wcześniej musi kupić produkt pośredni, produkt A na przykład, a wcześniej, jeszcze wcześniej fajnie jakby kupił produkt B za stówkę, a jeszcze wcześniej fajnie jakby obejrzał webinar, zapisał się na lead magnet, był na liście trzy miesiące, dostawał piętnaście maili i zobaczył cztery wideo, przykładowo. I chyba to jest właśnie najważniejszy wniosek, najważniejsza rzecz, bo jeśli to mamy dobrze ogarnięte, to cała reszta jest tylko gdzieś dodatkiem. Jeśli mamy tą drabinę produktów zaprojektowaną, przemyślaną, to możemy gładko prowadzić klienta z jednego produktu do drugiego, dalej, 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 wymyślać kolejne rzeczy, budować, łączyć to, przerzucać go między ścieżkami. Dobra, kolejna rzecz, którą możesz e, zrobić, żeby osiągnąć magiczne piętnaście tysięcy złotych miesięcznie z kursów online, to jest zmiana oferty. Oferty tego, co już sprzedajesz. Już tłumaczę. Możesz sprzedawać to samo, ale do innej grupy docelowej. Możesz sprzedawać do tej samej grupy docelowej, ale inaczej to zakomunikować. Być może sprzedaż wzrośnie. Możesz dodać do tego, co sprzedajesz, na przykład cztery spotkania mentoringowe, podnieść cenę razy dwa i masz już zupełnie nowy produkt. Możesz też z kilku drobnych, małych produktów po pięćdziesiąt sto złotych zrobić jakiś pakiet, box i sprzedawać to jako zupełnie osobny produkt. Jak jeszcze możesz sobie zwiększyć przychody, żeby osiągnąć te powtarzalne piętnaście tysięcy miesięcznie z kursów online? A weź zbuduj sobie ze trzy dodatkowe, trzy cztery lejki. Przykładowo kolejny automatyczny lejek sprzedaż na mailu. Ktoś zapisuje na lead magnet, ma oto kilka maili i potem sprzedaż na mailu. Jeden taki lejek, jak fajnie pójdzie, może generować kilka tysięcy, może nawet siedem, dziesięć, jak dobrze się wszystko ustawi. Możesz dodać automatyczny webinar na jakiś produkt, który już się sprzedawał tym tradycyjnym webinarem. Zautomatyzować to, puścić, niech zarabia kolejne nawet trzy tysiące, może pięć tysięcy na czysto niech zarabia. I już masz jakiś klocek do tych piętnastu tysięcy, żeby to przebić. A może po prostu Trzeba dodać kolejny nowy produkt, zbudować pod niego całkiem nowy lejek, czy automatyczny, czy nieautomatyczny, ale nowy, żeby generował Ci kasę. No i ostatnia rzecz, jaką należałoby zrobić, żeby <laughs> osiągnąć te magiczne piętnaście tysięcy miesięcznie z kursów online, powtarzalne piętnaście tysięcy, to zbudować ścieżki zakupowe dla klientów. Tak? Jeśli mamy już tę drabinę wartości, mamy już kilka lejków, to potem trzeba zaprojektować, jak ten klient ma przechodzić między tymi produktami, ścieżkami. Jeśli kupi X, to co potem ma kupić, jeśli kupi Y, to co ma potem kupić. Trzeba to bardzo dobrze przemyśleć i tego klienta prowadzić, bo on sam się może nie domyślić, że skoro kupił to, to potem potrzebuje tego. To już twoja jest tym rola, żeby go przez to przeprowadzić. A jeśli ty też chciałbyś przebić barierę piętnastu tysięcy złotych miesięcznie powtarzalnie z kursów online, to zostaw komentarz pod tym wideo, odezwę się do ciebie, umówimy się na rozmowę, pogadamy. Prawdopodobnie jestem ci w stanie pomóc, bo właśnie tym się zajmujemy na co dzień. Poukładam ci strategię, zaprojektuję tę sprzedaż, połączę kropki, ustalimy plan działania. Jeśli będziesz chciał, możemy się nawet zająć wykonaniem tego, zrobieniem całej tej brudnej roboty i wspierać się w całym tym procesie.